Partnerem filmu jest firma Metal Market Europe, właściciel sklepów Metal Market EU, metalelokacyjne.pl, wyroby mennicze.pl i skup złota 365.pl. Firma przygotowała promocję na złotą monetę Britannia 1/10 uncji, którą po wpisaniu kodu moneciarz można nabyć z rabatem. W jednym z poprzednich filmów zaprezentowaliśmy, jak czteroletnie obligacje skarbowe COI radzą sobie w walce z oficjalną inflacją CPI. Założyliśmy, że kupujemy 10 obligacji po 100 zł każda, czyli za kwotę 1000 zł i naszego zakupu dokonujemy w sierpniu 2022 roku. W przypadku tych obligacji mamy oprocentowanie wynoszące 6,5% w pierwszym roku oszczędzania, natomiast w kolejnych latach jest ono oparte o oficjalną inflację CPI powiększoną o marżę wynoszącą 1%. Do obliczeń wykorzystaliśmy najnowszą lipcową projekcję inflacyjną NBP, którą mamy zaprezentowaną na wykresie widocznym na ekranie. Ponieważ NBP w swoich projekcjach ostatnio regularnie nie doszacowywał inflacji, założyliśmy, że jej przebieg będzie wyglądał tak jak górna granica poziomu 60%, czyli jakieś 2-4% więcej niż najbardziej prawdopodobny według NBP scenariusz. Ów poziom 60% daje inflację na poziomie 20% pod koniec tego roku oraz przekraczającym 22% w pierwszym kwartale 2023 roku. Potem inflacja ma zacząć bardzo szybko spadać i na początku 2024 roku zejść poniżej 10%, a na początku 2025 roku spaść do około 5%. Nie będziemy tutaj w szczegółach przypominać wszystkich obliczeń, dociekliwych odeślemy do poprzedniego filmu. Tutaj przypomnimy tylko, że całkowity zysk po 4 latach oszczędzania i po zapłaceniu podatku Belki wyniósł 311 zł i 85 groszy, czyli 31,2%. To wszystko było przy założeniu, że nasze odsetki nie są reinwestowane. Jeśli odsetki wypłacane w każdym roku inwestowalibyśmy w odpowiednie lokaty, nasz zysk wzrósłby wtedy do 326 zł i 39 groszy, czyli prawie 15 zł więcej niż gdyby odsetki leżały bezczynnie na naszym rachunku rejestrowym. Nasz zysk wzrósł więc z 31,2% do 32,6%. Żeby ocenić, jak wypadła nasza inwestycja w obligacje COI, podjęliśmy się oszacowania, ile w tym czasie wyniosła oficjalna inflacja CPI. W pierwszym roku, czyli od sierpnia 2022 do sierpnia 2023, górny limit prognozy NBP sięga okolic 14,5%. W drugim roku jest to około 6,5%. Dla trzeciego i czwartego roku prognozy NBP nie ma, więc musimy zrobić jakieś założenia. Ustalmy więc, że będą to wartości sięgające 5 i 4%. Całkowita inflacja w czasie trwania naszej inwestycji w obligacje wymaga wymnożenia wszystkich tych czterech współczynników przez siebie. Efekt tej operacji to niespełna 33,2%.
Obligacje COI dały więc wynik tylko niespełna 0,6% gorszy niż oficjalny odczyt inflacji CPI. Czy możemy zrobić coś więcej, żeby jednak pobić inflację? Na pewno możemy zastanowić się, jak w takiej sytuacji poradzą sobie obligacje 10-letnie EDO. Spróbujmy przy tym przewidzieć zyski w scenariuszu, w którym obligacje te zrywamy po 4 latach oszczędzania i płacimy określoną w umowie karę wynoszącą 2 zł na każdą obligację wartą 100 zł. Dziesięcioletnie obligacje EDO mają lepsze oprocentowanie niż czterolatki. W ostatnim czasie wyglądało to tak, że w pierwszym roku jest to wartość stopy referencyjnej NBP powiększona o 25 setnych punktu procentowego. W sierpniu będzie to więc 6,75%. Co więcej, nie zmieni się to raczej dla obligacji kupionych we wrześniu, bo w sierpniu nie ma zebrania Rady Polityki Pieniężnej, więc stopy nie ulegną zmianie, a Ministerstwo Finansów nie będzie miało impulsu do kolejnych podwyżek. W następnych latach oprocentowanie jest obliczane na podstawie ostatniego znanego odczytu inflacji CPI powiększonej o marżę wynoszącą 1,25 punktu procentowego. Dodatkowym bonusem jest to, że mamy roczną kapitalizację odsetek. To ma dwie wymierne korzyści. Po pierwsze, odsetki pracują dla nas przez cały okres oszczędzania, a podatek Belki jest zabierany tylko raz na końcu w momencie wykupu. Po drugie, nie musimy zastanawiać się, jak reinwestować wypłacone odsetki w trakcie trwania naszej inwestycji. Tak więc w pierwszym roku nasze oprocentowanie wyniesie 6,75%. Po drugim roku, w okresie czerwiec 2022, czerwiec 2023, ocenialiśmy inflację na 17%, a więc nasze oprocentowanie zostanie określone na 18,25%. W trzecim roku inflacja ma wynosić 7%, a oprocentowanie sięgnie 8,25%. W czwartym roku inflacja to 5%, a oprocentowanie 6,25%. Całkowite oprocentowanie po 4 latach to 1,0675 razy 1,1825 razy 1,0825 razy 1,0625, czyli 1,45186, co daje wynik 45,2% i przychód w wysokości 451 zł i 86 groszy. Teraz jednak musimy przeanalizować to, co stanie się w chwili przerwania oszczędzania w tym momencie. Kupiliśmy 10 obligacji i za każdą musimy zapłacić 2 zł kary. Sumaryczna kara to 20 zł. Kwota przychodu spada więc do 431 zł i 86 groszy. Wciąż musimy jeszcze zapłacić podatek Belki. Netto zostanie nam więc 349 zł i 81 groszy. Zysk z naszej inwestycji to prawie 35%. Przypomnijmy, że czteroletnie obligacje COI bez reinwestycji odsetek dały stopę zwrotu wynoszącą 31,2%, a z reinwestycją 32,6%. Natomiast szacunek inflacji w tym czteroletnim okresie to 33,2%. Wynik osiągnięty przez 10-letnie obligacje EDO z uwzględnieniem kary za zerwanie ich po 4 latach oszczędzania jest więc lepszy niż oba rezultaty czterolatek dociągniętych do końca. Co więcej, jest on także o 1,8 punktu procentowego lepszy niż oficjalna inflacja CPI w tym okresie. W założonym przez nas scenariuszu zakup obligacji 10-letnich wypada więc naprawdę korzystnie.
Dodatkowym argumentem jest to, że jeśli będziemy zadowoleni z tego typu inwestycji, możemy ją kontynuować przez dalsze lata. Przecież przeciągnięcie ich do 8 lat i zerwanie po takim okresie da jeszcze wyraźnie lepsze osiągi niż przerobienie dwóch cykli obligacji czteroletnich. I to nie tylko ze względu na wyższą marżę i kontynuację kapitalizacji odsetek, ale także ze względu na uniknięcie kolejnego pierwszego roku oszczędzania, w którym oprocentowanie jest wyraźnie niższe niż oficjalna inflacja CPI. Mówiąc inaczej, kupując 2 razy czterolatki w dwóch okresach następujących po sobie, przez 6 lat będziemy mieli oprocentowanie wyższe niż inflacja, a przez 2 lata wyraźnie niższe. W przypadku dziesięciolatek zerwanych po 8 latach tylko w jednym roku oprocentowanie będzie niższe od oficjalnej inflacji. A jeśli będziemy cierpliwi i na rynku nie wydarzy się nic łamiącego cały system finansowy, możemy dotrwać do końca dziesięcioletniego okresu i nie płacić żadnej kary.
Można przeanalizować jeszcze jeden scenariusz. Zastanówmy się więc, jak będą wyglądały nasze stopy zwrotu, jeśli zdecydujemy się wycofać nasze pieniądze po 3 latach oszczędzania. Zakładamy przy tym, że decyzję tę podejmujemy spontanicznie i nie jest ona zaplanowana w momencie rozpoczęcia oszczędzania. W przypadku obu typów obligacji będziemy musieli zapłacić wtedy karę, tylko że dla czteroletnich COI wynosi ona 70 groszy na każdą obligację kosztującą 100 zł, a więc wyraźnie mniej niż 2 zł, które potrąca się nam w przypadku rezygnacji z dziesięciolatek. Warto jednak zauważyć, że nie musimy teraz liczyć dwóch scenariuszy dla obligacji czteroletnich. Reinwestycja nie ma bowiem sensu, bo w tym scenariuszu wykorzystywaliśmy odsetki do zakładania lokat trwających 3 lata, 2 lata i rok. W przypadku zerwania po 3 latach oszczędzania ostatniej lokaty w ogóle nie założymy, a trzyletnia i dwuletnia nie dadzą nam żadnych odsetek, bo je też zerwiemy. Chcemy przecież odzyskać całość pieniędzy włożonych w obligacje. Tak więc czterolatki dadzą nam 65 zł w pierwszym roku, 180 zł po drugim i 80 zł po trzecim roku. W sumie 325 zł. Teraz musimy odliczyć karę, czyli 10 obligacji po 70 groszy, w sumie 7 zł. Nasz przychód zmniejsza się wtedy do 318 zł. Po zapłaceniu 19% podatku Belki na czysto zostaje nam 257 zł i 58 groszy. W przypadku dziesięciolatek obliczenie zysku wymaga przemnożenia przez siebie współczynników oprocentowania dla trzech pierwszych lat, czyli 1,0675 razy 1,1825 razy 1,0825, co daje w sumie 1,36646, a więc przychód w wysokości 366 zł i 46 groszy. Od tego musimy zabrać karę wynoszącą 20 zł, czyli przychód zmniejsza się do 346 zł i 46 groszy, a potem zapłacić podatek. W sumie nasz dochód wyniesie 280 zł i 63 grosze.
Przekładając to na procenty, zerwane po 3 latach obligacje czteroletnie dały zarobić 25,8%, natomiast zerwane po 3 latach obligacje dziesięcioletnie dały zysk o wartości 28,1%. Tak więc w naszym scenariuszu inflacyjnym dziesięciolatki opłaca się zakładać lepiej niż czterolatki, nawet wtedy, gdy niespodziewanie przyjdzie nam zerwać naszą inwestycję po 3 latach oszczędzania. Nasze założenia odnośnie oficjalnej inflacji CPI mówiły o wartości 14,5% w pierwszym roku, 6,5% w drugim roku i 5% w trzecim. W ciągu 3 lat inflacja wyniosła więc 28%. Ciekawe jest więc to, że zerwane po 3 latach obligacje EDO ochroniły nasze oszczędności przed oficjalnym spadkiem wartości pieniądza.
W sierpniu w ofercie obligacji skarbowych zaszła jeszcze jedna istotna zmiana, która dotyczy obligacji trzyletnich. Dotychczas miały one stałe oprocentowanie przez pierwsze pół roku, a w następnych okresach było ono wyznaczane w oparciu o współczynnik WIBOR 6M. Tyle, że od pewnego czasu nasz ukochany rząd zaczął robić czarny PR owemu WIBORowi. Ma to związek z tym, że WIBOR 3M lub WIBOR 6M był używany w umowach kredytowych do wyznaczania oprocentowania kredytów. Można powiedzieć, że widziały gały co brały i każdy, kto podpisywał umowę kredytową, był świadomy tego, że decyduje się na zmienne oprocentowanie oparte o marżę banku powiększoną o ów WIBOR. Nasz rząd nigdy nie pomaga jednak oszczędzającym, bo tych krezusów, którzy mają trochę zaskórniaków, zawsze można oskubać. Z chęcią jednak rzuca się do pomagania nieodpowiedzialnym osobom, które podpisują umowy, których nie czytają lub nie rozumieją. Podsumowując, WIBOR jest teraz zły i trzeba go zastąpić czymś innym. Niezręcznie byłoby więc wywalać go z umów kredytowych, a pozostawiać w ofercie obligacji. Ministerstwo Finansów zmieniło więc zasady obliczania oprocentowania obligacji trzyletnich i teraz będą miały one stałe oprocentowanie wynoszące tyle, ile stopa referencyjna NBP. Odsetki będą kapitalizowane co roku. Z jednej strony ich zakup może wydawać się naprawdę opłacalny, bo mamy stałe oprocentowanie przez całe 3 lata, a więc nie grożą nam obniżki związane z ewentualnymi przyszłymi obniżkami stóp, a dodatkowo dochodzi przecież kapitalizacja odsetek. Tyle, że zaoferowane oprocentowanie jest zbyt niskie, żeby je rozważać na poważnie. Przy inwestycji 1000 zł nasz przychód po 3 latach wyniesie 207 zł i 95 groszy. Po zapłaceniu podatku Belki zostanie nam na rękę 168 zł i 44 grosze. A przypomnijmy, że czterolatki zerwane po 3 latach i po zapłaceniu kary oraz podatku na rękę dawały ponad 257 zł. Różnica jest więc ogromna i dość jednoznacznie sugeruje, że trzylatek nie opłaca się zakładać zupełnie. Nawet jeśli przyjęte przez nas scenariusze inflacyjne będą w rzeczywistości trochę inne, trudno będzie znaleźć w obecnym czasie takie realia rynkowe, w których trzylatki dadzą zarobić znacznie więcej niż zerwane po 3 latach czterolatki.
Niedawno Ministerstwo Finansów pochwaliło się sukcesem, jaki odniosły najnowsze emisje obligacji. I faktycznie, w czerwcu kupiliśmy ich za ponad 14 miliardów złotych, a w lipcu za ponad 10 miliardów. Wcześniejszy rekord pochodził z kwietnia 2020 roku, czyli z ostatniego miesiąca przed obniżkami oprocentowania związanymi z covidową obniżką stóp procentowych. Sprzedaż sięgała wtedy prawie 6 miliardów złotych. W czerwcu pobiliśmy więc ten wynik ponad dwukrotnie. Ciekawy jest rozkład naszych zakupów. W ostatnich miesiącach najbardziej popularne są obligacje roczne oraz czterolatki. Dopiero za nimi z podobnymi wynikami plasują się obligacje dwuletnie i dziesięcioletnie. W lipcu największą popularnością cieszyły się czterolatki, których kupiono za 4,7 miliarda złotych. Jak widać, nie każdy zadaje sobie trud wykonania obliczeń, bo przed chwilą pokazaliśmy, że warto zaryzykować i kupić dziesięciolatki, nawet wtedy, gdy zdecydujemy się zerwać je po 3 lub 4 latach oszczędzania.
Warto zauważyć, jak całą sytuację we wszystkich naszych analizach zmienia podatek Belki. Gdyby nasze pazerne państwo zdecydowało się na jego likwidację, obligacje skarbowe indeksowane inflacją byłyby naprawdę bardzo solidnym aktywem, dobrze radzącym sobie z ochroną naszych oszczędności. Ta ochrona byłaby skuteczna nawet wtedy, gdy zmuszeni bylibyśmy zrywać obligację przed czasem i płacić przewidziane w umowach kary. Niestety osoby zapobiegliwe, posiadające jakieś oszczędności, to nie jest elektorat obecnie rządzącej władzy, więc na zniesienie podatku Belki nie mamy co liczyć. A patrząc na coraz szybciej rosnącą liczbę postulatów socjalnych najbardziej istotnych partii opozycyjnych, nie możemy mieć nadziei, że w przypadku zmiany władzy na inną, sytuacja oszczędzających w jakikolwiek sposób się poprawi. I tym pesymistycznym akcentem zakończymy ten film. Dziękuję wszystkim za uwagę i polecam zapoznanie się z innymi materiałami na tym kanale. Do następnego razu. Partnerem filmu jest firma Metal Market Europe, właściciel sklepów Metal Market EU, metalelokacyjne.pl, wyroby mennicze.pl i skup złota 365.pl. Firma przygotowała promocję na złotą monetę Britannia 1/10 uncji, którą po wpisaniu kodu moneciarz można nabyć z rabatem.